Drodzy, możemy zastanawiać się, dlaczego po przyjściu Chrystusa na ziemię, po tym rozpoczęciu tego czasu, tej ery Nowego Testamentu, dalej prawo jest tak ważne. Dlaczego jest tak często też podkreślone, że wypełnieniem prawa jest miłość, że Jezus nie przychodzi znieść prawa, ale je wypełnić, że jednak należy przestrzegać przykazań, pomimo że człowiek, który miłuje, który kocha, wydaje się, że jest to pełnia w ogóle jakiegokolwiek postępowania i życia. No, odpowiedzią, myślę, będzie przede wszystkim to wypełnienie prawa, czyli sam Jezus, który, zobaczmy, że w Starym Testamencie ofiara to była ofiara krwawa, czyli Panu Bogu składano ofiarę krwawą ze zwierzęcia. Powtarzano tą ofiarę, kiedy tylko trzeba było, kiedy oddawano cześć Panu Bogu. I w Nowym Testamencie wydaje się, że Jezus czyni wszystko, Jezus oddaje swoje życie i już nie ma takiej potrzeby, by przestrzegać prawa, ponieważ życie, tak jak Jezus mówi, by miłować, by kochać, to jest największe z przykazań. Miłować Boga, drugiego człowieka i więcej nie trzeba. To jednak to Jego przyjście i ta ofiara na krzyżu to jest nic innego jak podobna i taka sama ofiara jak w Starym Testamencie, również krwawa, również złożona Panu Bogu, tylko już nie ze zwierzęcia, ale z samego Syna Bożego. Co więcej, w Piśmie Świętym też słyszymy to określenie, że to jest baranek, baranek Boży, baranek Boży, czyli Syn Boży, a w Starym Testamencie taki prawdziwy baranek, zwierzę. I okazuje się, że ta ofiara z Jezusa Chrystusa, ta najdoskonalsza ofiara z samego Syna Bożego, ona powtarzana jest do dziś. Czyli to prawo chociażby składania ofiar Panu Bogu nie zostało zniesione, ale zostało wypełnione w pełni przez Syna Bożego i jest powtarzane do dziś. To jest takie pierwsze, ważne. A drugie, myślę, że kiedy spojrzymy na kondycję człowieka i zobaczymy jego oporne, czyli własne w zasadzie serce, to widzimy, że tak jak małe dzieci nieustannie musimy przypominać sobie.
Tak jak w życiu codziennym, kiedy uczymy małe dziecko, by mówiło temu sąsiadowi obok, z naprzeciwka dzień dobry, no to trzeba to powtórzyć kilkanaście albo i kilkadziesiąt razy. Kiedy mówimy, żeby dzieliło się ze swoim bratem czy z siostrą kawałkiem czekolady czy czymkolwiek słodkim, dobrym, to powtarzamy to wielokrotnie. I prawo jest jednocześnie właśnie taką pomocą, taką ojcowską ręką, która przypomina z miłością, co należy czynić i jak żyć. I dzisiaj zobaczcie, kochani, że w Słowie Bożym też słyszymy odnośnie przykazań Bożych, że oczywiście Jezus je wypełnia, ale mówi, ktokolwiek zniósłby jedno z tych przykazań, czyli z przykazań Bożych, załóżmy też, że z przykazań kościelnych, i tak uczyłby ludzi, będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto wypełnia, będzie tym wielkim w Królestwie Niebieskim. Moglibyśmy zadać takie ciekawe pytanie, pewnie ciężko byłoby otrzymać odpowiedź tu i teraz, ale co z tymi, którzy są obojętni na prawo, czyli podchodzą w sposób lekceważący? Ani nie znoszą tego prawa, czyli nie argumentują, że jednak trzeba byłoby żyć inaczej, ani tego prawa nie przestrzegają. Co z tymi, którzy w lekceważący sposób podchodzą do tego, co Pan Bóg mówi? Nie zostali uwzględnieni. Wydaje się, że to może być ta najgorsza kategoria, obojętność. Obojętność na prawo Boże. Nie dla tych, którzy tego prawa Bożego nie znają, bo oni wtedy nie ponoszą winy za to, że czegoś nie przestrzegają, bo nie znają prawa Bożego. Ale w sytuacji, gdy ktoś zna, wie, to jest dobre, to złe, jest obojętny, a dodatkowo czyni zło, no to staje się winny. Staje się winny. Dlatego, kochani, miejmy w sobie tą wrażliwość na sprawy Boże, na przykazania Boże, na to, co słyszymy, na to też, kim jesteśmy, bo to jest wielki dar, naprawdę wielki dar, otrzymać taką świadomość tego, czym jest prawo Boże i jakie ono jest. To nie jest dziś takie oczywiste, że wszyscy znają 10 przykazań Bożych. Co więcej, to też nie jest takie oczywiste, że za tymi słowami 10 przykazań Bożych wiemy, co się tak naprawdę kryje. Bo za przykazaniem piątym chociażby nie zabijaj, dobrze wiemy, nie kryje się tylko to, że pozbawiam kogoś życia, czy zdrowia, ale jednocześnie, że sobie szkodzę w najróżniejszy sposób. To jest wielka łaska. Dlatego bądźmy dzisiaj wdzięczni Panu Bogu za to, że uczestnicząc w Najświętszej Ofierze, słuchając Słowa Bożego, słuchając też różnych komentarzy, stajemy się bardzo bogaci, stajemy się wyjątkowi, ponieważ Bóg posługuje się nami na co dzień, w takich prostych sytuacjach, też względem tych, którzy żyją wokół nas. Pewnie nie zdajemy sobie sprawy, bo jest to dla nas takie codzienne, oczywiste, ale tych, których codziennie mijamy, albo z tymi, którymi żyjemy pod jednym dachem, uczą się, obserwują, naśladują i jednocześnie, no właśnie, nabierają pewnych kształtów. Dlatego to, jak dziś żyjemy, czym żyjemy, będzie miało wpływ na tych, którzy są obok nas. Jezus nie znosi prawa, lecz je wypełnia. I my chciejmy również razem z Jezusem to prawo wypełniać. A Bóg jest miłością, więc jeśli chcielibyśmy wypełnić prawo, to chciejmy po prostu wkładać w to serce, przede wszystkim kierować się obok prawa miłością, czyli niech to wszystko, co przestrzegamy, co w naszym życiu jest ważne, czego pilnujemy odnośnie takiej chociażby pobożności, czy przykazań Bożych, moralności, niech wypływa z miłości. Z miłości do Boga oczywiście. Powstańmy, drodzy. Ojcu Niebieskiemu, którego jednorodzony Syn przyjdzie kiedyś w chwale osądzić nasze czyny, przedstawmy teraz wspólne prośby w intencjach Kościoła, świata i naszych osobistych.